Witam Państwa bardzo serdecznie. No właśnie zakończyła się rozmowa, która z całą pewnością przejdzie do historii Rafała Trzaskowskiego ze Sławomirem Mentzenem w studiu Sławomira Mentzena. Sławomirek Mentzenek to jest taki cwaniaczek też bardzo ciekawy, ale dzisiaj o cwaniaczku Sławomirku nie będziemy nic mówić. Będziemy mówili natomiast bardzo dużo o Rafałku Trzaskowskim, który uchodzi teraz w naszym kraju już za mistrza naprawdę kłamstwa, mistrz kłamstwa, celebryta. Bonjour le banditien już w tej chwili. Ja myślę poniekąd, że on w tej profesji przewyższył znacząco dokonania socjopaty Donalda Tuska. Ta rozmowa dotycząca w zasadzie tych 8 postulatów, które postawił Mentzen, czyli tej całej deklaracji toruńskiej, tak się to nazywa oficjalnie, miała się skończyć właśnie podpisaniem tej deklaracji toruńskiej przez Rafała Trzaskowskiego. 2 dni temu u Mentzena pojawił się Karol Nawrocki. Karol Nawrocki tę deklarację toruńską podpisał. Niektórzy nawet twierdzą, że Karol Nawrocki był bardziej konfederacki niż wszyscy konfederaci, ale o tym mówiliśmy całkiem niedawno. Dzisiaj przejdziemy do tego, co w kwestii tych 8 właśnie postulatów powiedział Rafał Trzaskowski. Można się było, drodzy Państwo, śmiać naprawdę. Można się było śmiać, bo ta szopka, która została odstawiona przez bandytę Rafała Trzaskowskiego, myślę, że ona przejdzie do historii, a Rafał Trzaskowski nie podpisał tej deklaracji, bo powiedział, że on nie jest przecież Karolem Nawrockim, bo Karolek Nawrocki to wszystko podpisuje, co mu tam podrzucą, tak jak Andrzejek Duda wszystko podpisywał, a on jest Rafał Trzaskowski niezależny, który nawet nie podpisze się pod tym, co powiedział, słuchajcie. Gdy on twierdzi, gdy on wyraża jakieś stanowisko, prawda, przyjmuje w jednej sprawie czy drugiej, to on się pod tym nie podpisze, bo cóż szkodzi obiecać? Obiecać można, ale ja tutaj się nie podpiszę, no dlatego, żeby ewentualnie później nikt mi nie zarzucił, że ja coś podpisałem, że ja teraz muszę brać odpowiedzialność. Karol Nawrocki oczywiście tutaj zapunktował dużo więcej, zdobył punktów, jeśli chodzi o te wizyty u Mentzena. Przyjął taką postawę naprawdę pożyteczną, chwalebną, ja bym nawet powiedział, w tym momencie, w którym to zaorał po prostu politykę pisowców. Politykę pisowców, bo w tym układzie są zarówno, prawda, pisowcy, jak i koalicja obecna 13 grudnia. Pisowcy wprowadzali Zielone Łady, a następnie oczywiście Koalicja 13 grudnia kontynuuje rozszerzanie tego programu niszczenia Polski, ale Karol Nawrocki sprzeciwił się temu, co groźnego miała Polakom do zaoferowania polityka PiSu. Stwierdził, że będzie chciał te błędy naprawiać, dlatego że już jest powolutku budowany nowy system polityczny w Polsce, ideologiczny, i to będzie nowy PiS, taki przewartościowany z Konfederacją. Tutaj oczywiście Mentzen będzie odgrywał bardzo dużą rolę, Mentzen z Bosakiem, tam Grześka Brauna nie zobaczymy, ale to jest plan obecny pisowców z Konfederacją na wybory w roku 2027, jeśli do takich wyborów dojdzie, bo bardzo możliwe, że jeśli Trzaskowski wygra te wybory, to Tusk domknie system i zostanie stworzony odgórnie już PZPR z siedzibą w niemieckiej Brukseli. Pada pierwsze pytanie, czy tuba propagandowa Telewizja Polska, czy tuba propagandowa władzy, jaką teraz obecnie mamy, czy ona powinna zostać zlikwidowana? Rafałek Trzaskowski mówi w studiu Mentzena, że tak, że Telewizja Polska w tej formie powinna zostać zlikwidowana i on jest za likwidacją Telewizji Polskiej. No tutaj, drodzy Państwo, to się możemy wszyscy już uśmiechnąć, no bo nie wiem, czy Państwo pamiętacie jeszcze przed pierwszą turą wyborów, gdy Trzaskowski, a w zasadzie Stanowski pojawił się u Trzaskowskiego w jego mieszkaniu i tam się rozsypał troszkę pan Trzaskowski, bo na początku twierdził, że Telewizja Polska go w ogóle nie wspiera, ale potem przez zwykłe przejęzyczenie, taką pomyłeczkę freudowską chciałoby się powiedzieć, dał do zrozumienia, że już teraz w tej chwili nie pamięta, jak myśmy to ustalali tam z władzami Telewizji Polskiej, więc generalnie rzecz biorąc tuba propagandowa, która obecnie jest w rękach Tuska, no wcześniej była w rękach TVP, teraz przez Rafałka ma zostać zlikwidowana. Tylko Rafałek musi zostać prezydentem, to pamiętajcie. Czy Rafał pójdzie w Marszu Niepodległości? Oczywiście, że pójdzie. Teraz już na pewno pójdzie, teraz zobaczycie Rafała na wszystkich marszach. Czy premier i prezydent może być z jednej partii? Pyta Mentzen. No, oczywiście, że może być. No, pamiętacie Państwo słynne zdanie, które wypowiedział Trzaskowski jeszcze jakiś czas temu, że nigdy nie może tak być, żeby władza była w jednych rękach, prawda, żeby prezydent i premier byli z jednej partii. Ale teraz może. Dlaczego tak twierdzi właśnie pan Trzaskowski już teraz, ten wodolejca po prostu obrzydliwy? Otóż, drodzy Państwo, z tego powodu tak twierdzi, że jeśli to jest PiS, to nie może tak być, że tam, prawda, prezydent i premier będą z jednej partii, to wtedy nie może tak być. Ale kolesie z koalicji 13 grudnia to mogą być z jednej partii, bo on jest niezależny, a taki Duda, no to jest zależny, to wiadomo. Czy wstyd Trzaskowskiemu za 100 konkretów?
które nie zostały zrealizowane, żadne nie zostały zrealizowane i żadne nie będą zrealizowane, nawet żadnego CPK nie będzie. Więc wielki patriota Trzaskowski teraz obiecuje, ale Rafciu mówi, że nie, że jemu wcale nie jest wstyd, jemu jest tylko wstyd może trochę, że to tak wolno się posuwa, no bardzo wolno, szybko się posuwa degradacja Polski, ale drodzy Państwo, wstyd Rafałkowi nie jest, że jego koledzy z partii tak wolno realizują te 100 konkretów, a to miało być przecież 100 dni. Ja muszę powiedzieć, drodzy Państwo, że Mentzenek był troszkę mięciutki w trakcie przeprowadzania tego wywiadu, podawania tych pytań tam pod rozwagę, prawda, dla Rafałka Trzaskowskiego. Mięciutki, bardzo często dziękował, jak się cieszy, że nas już ogląda 500 tysięcy widzów live. Prawda, jak to fajnie, że już mamy milion obserwatorów, to za chwilę będziemy fajnymi celebrytami tutaj wszyscy. Mięciutki Mentzenek, bardzo mięciutki. W moim mniemaniu był Mentzen przytłoczony dzisiaj przez Rafała Trzaskowskiego. Pierwsze pytanie z tych postulatów tej deklaracji, prawda, toruńskiej. Czy Rafał podpisze jakąkolwiek ustawę o nowych podatkach? Oczywiście, że nie. Jak tylko Rafał będzie na urzędzie, to żadnych nowych podatków już nie będzie. No nigdy, absolutnie to jest wykluczone, drodzy Państwo. Dlaczego ktoś miałby twierdzić, że jakieś nowe podatki miałyby zostać podniesione albo wprowadzone? No to Mentzen się pyta, no ale przecież podatek od nieruchomości wprowadził pan niedawno w Warszawie, wzrósł, prawda, o 50%. No ale co z tego, że wzrósł? No bo dawno nie wzrastał, no to musiał tam jakiś, prawda, zostać, prawda, wniesiony podatek, podwyższony. No pamiętacie Państwo ten podatek płotowy, prawda? Tych podatków za chwilę już będzie bardzo dużo, ale Rafał nowych podatków nie zamierza wprowadzić, absolutnie żadnych i żadnej takiej ustawy nie podpisze. Czy będzie stał na straży złotego i czy będzie gotówka dostępna w Polsce? Tak, jest tylko Polska ważna, bo Rafał jest patriotą teraz gospodarczym i nie podpisze żadnej ustawy, która miałaby ograniczać, prawda, obrót gotówkowy, nie będzie także euro, no ale Mentzen się pyta, no tak powiedział Trzaskowski, ale Mentzen się pyta, że my będziemy bezpieczni, gdy przyjmiemy euro, przecież tak powiedział Rafał Trzaskowski jeszcze parę miesięcy temu. No nie, nie do końca jest tak, bo teraz mamy stabilnego złotego, no teraz nie ma powodu, żebyśmy mieli zrezygnować ze złotego, żeby wprowadzać euro. No zresztą my w tej chwili nie jesteśmy przygotowani do tego, żeby wprowadzić euro, no z racji tego, że mamy taki deficyt budżetowy, no a to dzięki temu, że ci biedni nasi posłowie czy europosłowie, no tak mają te zaplecze finansowe ubogie, że cały czas muszą czerpać z tego państwa, więc kwestia nawet administracji państwowej, która powinna zostać okrojona przecież, bo Mentzen kiedyś proponował taką administrację, niskie podatki, malutkie państwo, niewielka administracja, to nie zostało tutaj w ogóle wzięte pod rozwagę, ale pamiętajcie, że jak tylko Rafał będzie na urzędzie prezydenta, to nie będzie, prawda, z całą pewnością euro i będziecie mogli obracać gotówką. No ja jestem ciekaw, co tutaj te zewnętrzne lobby Sorosza na przykład miałoby w tej sprawie do powiedzenia. Przechodzimy do kolejnego punktu z tej deklaracji toruńskiej. Czy Rafał jest za wolnością słowa? Rafał jest za wolnością słowa, ale nie jest za mową nienawiści, prawda? Jednak podpisze ustawę o mowie nienawiści, podpisze taką ustawę o mowie nienawiści. No to Mentzen się pyta, czy piosenka Cypisa 8 gwiazdek, która była śpiewana na kampusie Polska, czy to jest mowa nienawiści? Ale nie wracajmy do tego, mówi Rafał Trzaskowski. Nie wracajmy do tego, bo to teraz nie jest przecież takie ważne, co jest mową nienawiści. Otóż mową nienawiści jest to, gdy my coś mówimy, to nie jest mowa nienawiści, a gdy wy coś mówicie, to jest mowa nienawiści. To nie są koledzy Rafała, którzy tam śpiewali tę piosenkę na kampusie Polska, to pamiętajcie. No więc Rafał podpisze ustawę o mowie nienawiści. Ja tylko Państwu przypominam, że na mocy tej ustawy albo tego dekretu odgórnego mój stary kanał, stary kanał Króla Pustkowia, na którym było blisko 80 tysięcy obserwujących, został objęty prewencyjną blokadą treści i zdemonetyzowany. Jak zasugerowano, szerzę treści szkodliwe i właśnie treści, które tchną, prawda, tą mową nienawiści. Także mięciutki Mentzenek tutaj powinien nieco mocniej potraktować Trzaskowskiego, no ale jakoś to, drodzy Państwo, tutaj się rozpłynęło po kościach. Ustawa o mowie nienawiści wejdzie w życie, jak tylko Rafał zasiądzie na urzędzie prezydenta. Czy Trzaskowski podpisze ustawę o akcesji Ukrainy do NATO? No to jest oczywiście wariat. Trzaskowski jest wariatem całkowitym. I tutaj Mentzen zaorał, drodzy Państwo, Trzaskowskiego, bo Ukraina w NATO to jest, drodzy Państwo, całkowita już w tej chwili propozycja wojny z Putinem. Zresztą ani Putin nie chce, żeby Ukraina przystąpiła do NATO, ani także Stany Zjednoczone nie chcą widzieć Ukrainy w NATO. Trzaskowski twierdzi, że Ukraina w NATO, gdy oczywiście zostanie przyjęta, to gdzieś za około 180 lat mniej więcej, tak wskazują wszystkie dane, jakie zostały zebrane. Gdzieś w tym czasie ewentualnie Ukraina mogłaby się dostać do NATO, ale Trzaskowski twierdzi, że trzeba robić wszystko, żeby Ukraina już się do NATO dostała, bo jak Ukraina będzie w NATO, to nie będzie zaatakowana przez Rosję. No to teraz się Mentzen pyta Trzaskowskiego, ale my jesteśmy w NATO, tak? No, Trzaskowski mówi, że tak. Czyli my możemy zostać zaatakowani przez Rosję? Trzaskowski mówi, że tak. No to skoro Ukraina będzie w NATO, no to też może być zaatakowana przez Rosję. Tak czy siak, obojętnie co by tutaj, jakby nie rozdać, prawda, jakby nie poustawiać tych pionków na szachownicy, to zarówno Polska, która jest w NATO, może być zaatakowana przez Rosję, jak i Ukraina, która nie jest teraz w NATO, Została zaatakowana przez Rosję i także gdyby była w NATO, też może być zaatakowana przez Rosję. Wtedy już na pewno, z całą pewnością będziemy musieli wysłać polskich żołnierzy na Ukrainę, dołączyć do wojny z Putinem, ale już wtedy nuklearnej po prostu, bo żadna inna opcja nie wchodzi w grę. Tylko że żadnej wojny oczywiście nie będzie, także tutaj Trzaskowski poległ na tej linii po prostu całkowicie, bo to jest po prostu wariat, drodzy Państwo. To jest człowiek, jakby to powiedzieć, upośledzony, zapluty fałszem. To jest kłamca naprawdę już w tej chwili, który przerasta Donalda Tuska. Ja Państwa uspokajam, żadnej wojny oczywiście nie będzie. Tym samym, że chciałbym tutaj dodać oczywiście, że wojna na Ukrainie, o czym wielokrotnie mówiłem, została wywołana przez Stany Zjednoczone i to Stany Zjednoczone w tej chwili rozgrywają karty w Europie, dokonały podboju Europy, kolonizują Ukrainę, za chwilę skolonizują całą Europę także i robią przecież interesy doskonałe z Putinem. To o tym Państwo, mam nadzieję, że wszyscy wiecie. Ale tutaj mówi Trzaskowski, że on nie pozwoli na wysłanie polskich żołnierzy na Ukrainę. No ale jak będzie Ukraina w NATO, no to tak, no to bardzo się cieszymy z tego powodu, że polscy żołnierze będą bronili, prawda, Ukrainy, bo Ukraina jest w NATO. Ale to, przepraszam, pod sztandarem Bandery? A, no to tak, to teraz już wszystko rozumiem. Nie podpisze ustawy Rafał Trzaskowski, kolejny punkt z tej deklaracji toruńskiej ograniczającej dostęp Polaków do broni. Rafałek nie podpisze czegoś takiego. Drodzy Państwo, Rafał Trzaskowski się nawet nie zgodzi na rozszerzenie kompetencji Unii Europejskiej w Polsce. Coś podobnego. Przecież Polska grzecznie naprawdę wykona wszystko na gwizdek, co zechce Unia Europejska. No Donaldziu został przysłany tutaj właśnie po to. Ja nie wiem, jakich tam nauczycieli ma Mentzen, ale nauczycieli, gdyby miał Mentzen takich jak Korwin i jak Michalkiewicz, to wiedziałby, prawda, bo o tym już mówimy od dawien dawna, dawien dawna, że Donaldziu Tusk tutaj został przysłany. Wcześniej był promowany przez elity brukselskie, następnie został tutaj przysłany, żeby jako były cesarz Europy zaprowadzić ład i porządek według, prawda, eurokołchozu niemieckiej Brukseli. Także nie będzie już żadnego rozszerzania kompetencji Unii Europejskiej w Polsce. Przecież oni żadnych ustaw nie przyjmują, bo wszystkie ustawy to przychodzą jak w paczkach, prawda, tutaj przychodzą paczki tam DHL czy DPD przywozi, no i oni patrzą tam, dekretują i to wszystko w życie wchodzi. A co z prawem weta? No prawo weta, co to jest, drodzy Państwo?
Co to jest prawo? Mamy jakieś prawo weta? No tam Szczerba, Joński, Marta Wcisło czy Marta Wlazło. Oni korzystają z prawa weta. No oczywiście, że mamy prawo weta, tylko że oni za prawo weta, jeśli oni są wszyscy za Unią Europejską, prawda, za zniszczeniem Polski, no to żadne prawo weta im nie jest potrzebne. Prawo weta to może wnieść co najwyżej tam jakiś europoseł w stylu Grzegorza Brauna, ale oni będą z tego prawa weta po prostu rezygnować. Będą działać w dalszym ciągu na rzecz, prawda, niszczenia naszego kraju. Rafał Trzaskowski by nawet nie podpisał traktatu lizbońskiego, proszę sobie wyobrazić, bo to było wielkie zło. On by to zrobił inaczej. Gdyby on był wtedy prezydentem, co był w tym czasie, gdy był Lech, prawda, Kaczyński, to inaczej by wyglądał traktat lizboński. No ja jestem, drodzy państwo, ciekaw jak, no ale tutaj wszystkie obietnice, które złożył Rafał, wypowiedział się w kwestii tych 8 postulatów deklaracji toruńskiej, ale nie podpisze, bo on nie jest Karolem Nawrockim. Cóż szkodzi obiecać? Ktoś, kto zagłosuje na Rafała Trzaskowskiego, będzie traktowany w kategoriach wstydu i hańby i także zdrady narodu polskiego. Zresztą podobnie jak wszyscy ci, którzy głosowali na Tuska w wyborach do parlamentu w roku 2023. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Szalalala, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.